dwudziestego siódmego lutego przejdzie do historii polskiego kina jako dzień premiery filmu Popiełuszko – Wolność jest w nas. Oto fragmenty jednej z recenzji przedpremierowych. Wokół Popiełuszki narosło wiele kontrowersji na długo przed premierą. Nieznany reżyser wziął się za trudny temat przedstawienie naszej najnowszej historii. Przy okazji sam film od jakiegoś czasu promowany był dość agresywną kampanią reklamową. Wszystkie obawy okazały się jednak nieuzasadnione. Popiełuszko to bardzo dobry obraz. Rafał Wieczyński nie robi ze swojego bohatera postaci pomnikowej, traktuje go czule, jak człowieka z krwi i kości. Jego ksiądz Jerzy jest tak bliski oryginału, jak to tylko możliwe, odtworzony zgodnie z dziesiątkami relacji przyjaciół i świadków tamtych wydarzeń, zdjęciami, przemówieniami, poezją tworzoną przez kapłana. Popiełuszko w filmie ma cięty dowcip, małe wady, przy całym heroizmie swojego działania boi się, tak jak każdy człowiek bałby się na jego miejscu. Napędza go chęć pomocy ludziom, tylko raz na jakiś czas blokuje go obawa o własne życie i cierpienie swoich rodziców. Odtwórcą roli księdza Jerzego jest Adam Woronowicz. Udało mu się stworzyć kreację, w której księdza nie gra, ale nim jest. W filmie wzrusza również wiele ról drugoplanowych. Proszę Państwa, premiera filmu dwudziestego siódmego lutego w kinach całej Polski. Nic dziwnego, że film zajmie wiele miejsca w weekendowym wydaniu Super Nowości. Będzie wiele niesamowitych, nieznanych faktów i ciekawych informacji. Ale nie tylko o tym filmie napiszemy. Warto więc sięgnąć po tę gazetę.